Hej, nazywam się Zosia Sajna, chodzę do klasy trzeciej H i w tym roku kandyduję na stanowisko przewodniczącej samorządu uczniowskiego w piątym liceum.
Okej, Zosia, to co skłoniło cię do zgłoszenia się na kandydata na przewodniczącego?
Przede wszystkim myślę, że chodziło o taką chęć zmiany i faktycznego działania. Ja też w sumie od dziecka dużo działam, dużo robię. Dla mnie dosyć nienaturalnym stanem jest to, kiedy mam dużo wolnego czasu i po prostu chciałam, e, chciałam coś zrobić, chciałam coś zrobić dla ludzi i mamy z moim sztabem razem, bo też nie kandyduję sama, kandyduję z całym moim sztabem. E, jesteśmy ludźmi, którzy mają dużo pomysłów, chcą zmienić i uważam, że faktycznie jakby mamy siłę i mamy szansę faktycznie zrobić to, co chcemy zrobić.
To pytanie o ulubiony przedmiot, łamane przez nauczyciel, wymień oba.
Okej, moim ulubionym przedmiotem na ten moment jest biologia. Jestem na rozszerzonej biologii, e, w klasie biolchem, klasa H. I tutaj wydaje mi się, że też mogę e, zaznaczyć, że polubiłam biologię tak naprawdę dzięki panu profesorowi, profesorowi Kręglowi, e, bo tak naprawdę w sumie idąc do tej szkoły za bardzo biologii nie lubiłam. I tak on, że tak powiem, rozbudził we mnie tą miłość do tego przedmiotu, jakkolwiek głupio to nie brzmi, ale naprawdę biologię w tym momencie naprawdę bardzo lubię.
Okej.
Dobra, jaka jest aktualnie twoja ulubiona piosenka i jakiego gatunku muzyki słuchasz?
Okej, słucham w sumie bardzo różnych <laughs> gatunków, tak naprawdę to, czego słucham, zmienia się wraz z moim nastrojem, e, ale w sumie ostatnio nie słucham jakoś bardzo dużo muzyki, tylko głównie podcastów, ale jak już słucham muzyki, to myślę, że głównie jednak rap, e, ale piosenki ulubionej nie mam. E, tak chyba ulubionym wykonawcą jest Tyler, the Creator, ale, ale nie mam ulubionej piosenki po prostu.
A ulubiona bajka z dzieciństwa?
Chyba Zaplątani.
Czy masz może jakiś ciekawy fakt z twojego życia, o którym nikt nie wie albo mało osób wie?
Okej. Okay. W sumie to jest całkiem zabawny fakt, bo o tym, że gram na skrzypcach yy, i chodziłam do szkoły muzycznej, wie dużo osób, ale dużo osób, wydaje mi się, że nie wie, yy, że oczywiście chodziłam również na fortepian w szkole muzycznej, ponieważ jest taki obowiązek dla każdego ucznia. Yy, I chodziłam na ten fortepian przez dwa lata i ja bardzo nie chciałam grać na tym fortepianie i na początku, kiedy zaczęłam chodzić na ten fortepian, ja wiedziałam, że ja nie chcę się nauczyć grać na fortepianie, się nie nauczę grać na fortepianie i faktycznie przez te dwa lata pomimo tych lekcji nie nauczyłam się grać na fortepianie, nie umiem nawet czytać w kluczu basowym. Po prostu nie chciałam, to, to się nie nauczyłam i tyle, nie zrobiłam tego.
Okej. Znaczy nauczyłaś się wzoru na deltę.
Tak.
No to dawaj.
E, B kwadrat minus cztery A C.
Dobrze.
Dobrze, nie?
Dobrze, no.
A wiesz może, kiedy była bitwa pod Grunwaldem?
E, piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego. Jedno z niewielu dat z historii, które faktycznie pamiętam.
Co to jest mitochondrium?
<laughs> Mitochondrium. E, mitochondrium to jest mm, organellum komórkowe, w którym syntetyzowane są, syntezowane są wiązania e, wysokoenergetyczne. Nie jest tam produkowana energia. Jeżeli napiszecie tak na maturze z rozszerzonej biologii, to jest to błąd kardynalny.
Czym twój sztab e, wyróżnia się na tle konkurencji?
Myślę, że zdecydowanie kolorem różowym, ale <laughs> w tym roku konkurenci oboje wybrali kolor zielony, ale tak już e, naprawdę wydaje mi się, że em, nasz sztab wyróżnia się mm, takim... To, czego nie zauważyłam przynajmniej w innych sztabach, to to, że mm, mój sztab, są tam ludzie, którzy mają już doświadczenie w takiej pracy i nie uważam, że nieposiadanie doświadczenia jest czymś złym, e, ale jest to na pewno w jakiś sposób zaleta. E, I mówię, pomimo że śledzę sztaby moich konkurentów, e, co robią, jacy tam są ludzie, to nie zauważyłam tam jakby osób z faktycznym jakby doświadczeniem w robieniu tego, co chcą robić. Ale mówię, jeszcze raz chcę zaznaczyć, że nie uważam tego za żadną wadę. Jakby też uważam, że fajne jest to, że chcą się uczyć, nie? I też mam w sztabie osoby, które nie mają doświadczenia i chcą się uczyć i chcą coś robić i to jest super.
W takim razie wymień największą wadę swoich oponentów.
Największą wadę swoich oponentów. Hmm. Myślę, że to, że nie dogadali się w kwestii koloru i teraz się biją na zielony. W sensie... <laughs> No, mówię, nie chcę za bardzo po nikim tutaj jechać. Eee... No, myślę, że wszystkie nasze sztaby mają wady, wszystkie mają zalety i e, no, te największe wady, no to nie wiem, zawiązu- nawiązując do e, zalety mojego sztabu, no to może to, że nie mają tam osób, które faktycznie już pokazały w jakiś sposób, że coś, coś organizują dla szkoły. Chciałam zaznaczyć, że w tym roku byłam odpowiedzialna za organizację półmetka, żeby nie było, nie zrobiłam tego sama, zrobiłam to też z jeszcze jedną osobą, którą bardzo chciałam, żeby była w moim sztabie, ale powiedziała, że w tym roku niestety nie ma na to czasu. No i po prostu tak wydaje mi się, że to, to że nie widziałam z, u nich tego już faktycznego działania, to może być największą wadą.
A jakbyś mogła wymienić teraz trzy swoje największe wady i zalety?
Okej. E, może zacznę od zalet. E, To tak, jestem osobą, która jeśli chodzi o organizację wszelkich rzeczy, zawsze postawi na swoim i będę męczyć ludzi naprawdę przez dwa tygodnie, będę do nich wypisywać, wydzwaniać po trzy razy dziennie, aż w końcu nie zrobią tego, co ja chcę, żeby zrobili. E, wydaje mi się, że to jest e, bardzo ważne. E, no i też takie, taka druga zaleta, takie ogólne ogarnięcie, w sensie Y, lubię podejmować się nowych rzeczy i jak podejmuję się nowych rzeczy, to robię to na sto procent i y, po prostu mam taką naturalną zdolność, że wiem trochę od czego zacząć. E, I wydaje mi się, że z tym dużo ludzi ma problem, że chcą coś zrobić, ale nie wiedzą od czego zacząć. E, a taka trzecia zaleta? Mm, wydaje mi się, że jestem osobą generalnie miłą. W sensie mnie jest naprawdę... Powiem tak, we współpracy ze mną jest mnie ciężko zdenerwować tak, żebym ja po prostu przestała być miła. Jednak raczej zawsze staram się to zrobić bezkonfliktowo i e, no, żeby była miła atmosfera we wszystkim, co robię między mną a ludźmi, z którymi współpracuję. Mm, a największe zalety to e, czasem potrafię się nie wyrobić e, z ogarnięciem się do szkoły i wyjścia. Serio, jak, jak mam na siódmą rano, co w sumie w tym roku jest codziennie, e, muszę wstawać o piątej, bo jeszcze <laughs> dojeżdżam i często wychodzi tak, że mam dwadzieścia minut, żeby się ogarnąć. E, to jest moja zaleta, że po prostu nie potrafię się zwlec z łóżka. Um, zale- kolejna wada, właśnie może to, co wymieniłam trochę jako zaletę, ale dla innych ludzi może być to wadą, to to, że nie odpuszczam i zawsze ostatnie słowo musi być moje i um, ciężko, ciężko mnie trochę przegadać. W sensie ja się po prostu nie zgadzam na to, żeby ktoś mnie przegadał. E, a trzecia wada... Mm, no właśnie, wydaje mi się, że to też, to co powiedziałam o mojej zalecie, że jestem miła, to to też może być wadą, że czasem jestem zbyt miła. I po prostu czasem ludzie mogą sobie czuć, cza- czasem chcą, przez to, że ja jestem miła dla nich, czują, że mogą mnie trochę lekceważyć, ale potem jakby wychodzi, że nie, nie mogą i, um, i jednak zawsze wychodzi tak, że jest tak, jak ja bym chciała i jest, że tak powiem, dobrze, ponieważ mm, robię to dlatego, żeby po prostu w jakiś sposób oddziaływało to pozytywnie na pracę moją i osób, z którymi współpracuję.
Co obecny samorząd zrobił źle i co wymaga poprawy?
Co obecny samorząd zrobił źle? Wiecie co, na ten, w tym momencie <laughs> chyba najbardziej przychodzi mi do głowy akcja ze sweterkami, że rozdawali je w pomieszczeniu, gdzie było ciemno i nie widzieli, jaki kolor komu dają. I to trzeba <laughs> zrobić w przyszłym roku, w tym roku w sumie, inaczej, czyli po prostu zapalić światło w sali i zobaczyć, czy ktoś dostaje granatowy czy czarny sweter, bo potem ścigać ludzi i zbierać od nich, to było problematyczne.
A co byś zrobiła, jakbyś miała nieograniczony budżet?
Jakbym miała nieograniczony budżet, mm, bardzo bym chciała zrobić w szkole strefę chillu. Yy, wiem, że są takie plany, ale na razie jej nie ma i zrobiłabym strefę chillu, gdzie jest nielimitowany dostęp do nielimitowanej kawy dla wszystkich uczniów.
Jaki jest twój największy idol i dlaczego on, ona?
Jeśli mam być szczera, nie mam największego idola. Yy, Nie, po prostu nie, jest, nie jestem w stanie wybrać takiej osoby, przepraszam, jakoś staram się y, tak kierować swoim życiem. Oczywiście są osoby, które w jakiś sposób mnie inspirują, ale staram się jakby kierować swoim życiem w taki sposób, żeby nie dążyć do bycia tak jak jakaś osoba, tylko żeby być sobą i żeby po prostu inni byli w stanie się mną inspirować.
E, to teraz może przejdziemy do pytań odnośnie twojego sztabu już, e, jak to wygląda. Zatem mogliśmy zauważyć, że twój sztab jest kreowany i cała kandydatura również jest kreowana na postaci Barbie. Skąd taki pomysł i co to ma za sobą wnieść?
E, więc y, zaznaczę tutaj, że <laughs> nie chcę jakoś bardzo wzorować się na Barbie. E, tak, to jest po prostu kolor, po prostu jakiś tam symbol, że tak powiem, naszego sztabu, symbol, symbol na logo. E, po prostu szczerze mówiąc, bo mi się spodobał i stwierdziliśmy, że po pierwsze kolor różowy. E, nigdy przynajmniej nie widziałam go w innych sztabach i to będzie coś po prostu oryginalnego i coś, czego jeszcze nie było. E, a takim, wydaje mi się, że fajnym przesłaniem e, Barbie, to co też, e, jeżeli ktoś widział tegoroczny film Barbie, mm, który wyszedł w wakacje, e, jest to, że Barbie tak naprawdę może być, może wszystko. Barbie była kosmonautką, Barbie była prezydentem e, i właśnie my chcemy przez to też tak trochę pokazać, że, że my też możemy wszystko, że jak tylko chcemy, to e, i mamy oczywiście tego środki, to możemy zrealizować wszystko, co, co chcemy zrealizować.
Na waszym Instagramie możemy znaleźć też postulat o dniach tematycznych i o to, że jeżeli ktoś będzie przebrany zgodnie z dniem tematycznym, nie będzie pytany na lekcjach. Chciałem zapytać, jak często miałyby być takie dni tematyczne i czy już podjęliście rozmowy z jakimiś nauczycielami, żeby wtedy nie pytali?
Okej, więc generalnie jeśli chodzi o postulat z dniami tematycznymi, e, jest to postulat, o którym ja już rozmawiałam z panią wicedyrektor Brezdeń i ona jak najbardziej wyraziła na to zgodę. E, takich dni też je, niestety nie może być za dużo i ona to zaznaczyła, też byliśmy tego świadomi, idąc do niej z tym postulatem, e, więc tak po wstępnych rozmowach z nią planujemy takie trzy dni tematyczne. Em, no i po prostu będzie wtedy odgórnie z dyrekcji narzucone, że dzień tematyczny, nauczyciele nie pytają, jeżeli ktoś jest wiadomo przebrany. No i pierwszy dzień tematyczny w sumie planowaliśmy tak w okolicach świąt, może na Mikołajki. No i też chcieliśmy, żeby te dni się łączyły z jakimiś, nie wiem, świętami, okazjami, e, tak żeby fajnie to po prostu się wszystko połączyło ze sobą.
Dobra, mogliśmy na twoim Instagramie jeszcze zauważyć hashtag vote for the goat. E, Pytanie mamy, dlaczego mamy głosować na kozę oraz skąd taki hashtag?
Okej, więc zacznijmy od tego, że GOAT skrót znaczy Greatest of All Times. E, <laughs> a w sumie pomysł na hashtag wziął się stąd, że ja totalnie nie miałam pomysłu na <laughs> jakiekolwiek hasła wyborcze. Em, nie wiem, jeśli chodzi o takie rzeczy, akurat totalnie, totalnie nie jestem w stanie takich rzeczy wymyślić. Tak samo pytałam osoby z mojego sztabu, też nie byli w stanie niczego fajnego wymyślić i w sumie tak raz jak sobie, nie wiem co robiłam, pewnie nic, dosłownie nie wiem, oglądałam serial czy jadłam obiad, to sobie tak pomyślałam, w sumie vote i goat się rymuje, więc zróbmy taki hashtag. I w sumie wydaje mi się, że jest całkiem zabawnie, całkiem śmiesznie.
Jeszcze mamy takie pytanie, yy, takie kontrolne można by powiedzieć. Czy wiesz, ile akcji i inicjatyw samorządu w poprzedniej kadencji odbyło się z udziałem wolontariatu i ile złotych udało nam się zebrać, aby pomóc?
Szczerze, miałam takie informacje, przynajmniej o ilości pieniędzy, jakie się udało zdobyć, <laughs> ale niestety, przepraszam, zapomniałam już, to było jakiś czas temu. Em, no ale to, co chcę zaznaczyć, to, e, to, że mój sztab i ja nie kierujemy się tym, co jakby już było z wolontariatem, to, co ta sekcja już zrobiła. E, nie chcę, jakby to, co oni już zrobili, nie jest naszym celem, żeby być takim samym, tylko chcemy wręcz to poszerzać, chcemy wręcz, żeby jeszcze lepiej to działało, żeby tych akcji było jeszcze więcej. E, o to nam w sumie chodzi, a mm, odniesienie się do sekcji wolontariatu, jako żeby ją przejąć jako potencjalnie przyszły samorząd, jest takie, że po prostu ta sekcja fajnie działa i podoba nam się bardzo inicjatywa tego, że e, taka sekcja jest osobna i ona działa równolegle do samorządu. Jest to w jakiś sposób część samorządu, ale jednak są do tego wyznaczone osoby, które się tym zajmują i jest to po prostu na ich głowie. I wiadomo, jeżeli potrzebują pomocy, inni, człon- inni członkowie samorządu też im z tym pomagają. Jasne, to nie jest tak, że te osoby są z tym, są z tym same, ale jednak, że to są osoby, które są z góry za coś odpowiedzialne i po prostu czują tę odpowiedzialność na sobie. Mm, Okej. Ja bardzo dziękuję przede wszystkim za rozmowę. E, no i co? Zachęcam po prostu wszystkich do wzięcia udziału w wyborach, e, ponieważ jak pokazały wybory, które odbyły się e, w niedzielę, wybory, pa- wybory parlamentarne, e, jednak ludzie w naszym kraju chcą głosować i bardzo liczymy na to, ja i mój sztab liczymy na to, że po prostu wy jako młodzi ludzie, którzy może w większości jeszcze nie mieliście prawa głosu w tegorocznych wyborach, ale już w następnych większość z was będzie je miała, jak nie wszyscy, wydaje mi się, że jeszcze nie wszyscy, ale na pewno większość. E, Chcemy em, budować wśród uczniów naszej <laughs> szkoły taką Świadomość tego, że chodzenie na wybory, głosowanie jest ważne, że was, wasz głos jest ważny i że jeżeli chcecie faktycznie coś zmienić, jeżeli coś wam nie pasuje, to macie prawo e, po prostu o tym mówić i macie prawo wyrażać swoje poglądy, e, no i że macie moc tej decyzji. I o to nam chodzi, żebyście szli po prostu do wyborów, kiedy macie taką okazję, bo to jest wasza możliwość i to jest wasza szansa, żeby po prostu zabrać jakiś głos.